Dzień dobry, z tej strony Maciek Zarański.
I Kuba Łubocki.
Zapraszamy Państwa na naszą rozmowę o książkach, o drukarstwie, o Kasperze Elyanie, który był nie tylko pierwszym drukarzem Wrocławia, ale pierwszym, który odważył się wydrukować słowa w języku polskim. Do zobaczenia na Otwartej dwanaście, na YouTubie i
Na spacer poświęcony kulturze druku we Wrocławiu, która dziewiątego października tysiąc czterysta siedemdziesiątego piątego roku zawitała do naszego miasta i przez następnych pięćset pięćdziesiąt lat szczęśliwie rozwijała się we Wrocławiu. Przejdziemy szlakiem bibliotek, drukarń i księgarń wrocławskich, by podziwiać osiągnięcia miejscowych drukarzy, bibliotekarzy i księgarzy.
mówiąc krótko, od Elyana do Zarana zawsze możecie Państwo później do mnie na kawę przyjść. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.